Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Kochani, dziś zapraszamy do wysłuchania orędzia Jezusa Chrystusa, przekazanego do mistyczki Marii. Serdecznie zapraszamy do wysłuchania całości przekazu. Córeczko, moje wysłuchanie prośby nie zależy od wielkości i ilości modlitwy, tylko od pełnienia mojej woli. Jedno twoje westchnienie, córeczko, wystarczy, a wysłucham cię, gdyż miłą jesteś mojemu sercu. Córeczko, nie piękne słowa, wzniosłe uczucia są znakiem, iż miłe i wysłuchane są modlitwy, lecz serce całkowicie należące do mnie. Takiemu sercu nic nie odmawiam. Wiedz, że miłą mojemu sercu jesteś, i zawsze wysłuchuję twoje modlitwy. Miłości pragnę, niczego więcej, miłości, córeczko. Miłość cierpliwa jest, łaskawa, nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, wszystko przetrzyma. Córeczko, nie wszyscy wiedzą, co to znaczy miłość. Miłość pozwala popełnić błąd, aby wyciągnąć z tego większe dobro. Córeczko, miłość to ja. Cała Ewangelia mówi o miłości. Każdy mój gest, słowo, postawa, to ukazywanie miłości Bożej. Tym się dzielcie, rozważajcie, tym się karmicie. Miłości pragnę, niczego więcej. Ponad wszystkie moje dary przedkładajcie miłość. O nią nieustannie proście. Niech rzeka miłości popłynie z waszych serc. Niech z waszych ust wychodzą słowa wielbiące Boga i darzące miłością drugiego człowieka. Tylko miłość, nic więcej. O nią was, dzieci drogie, proszę, tylko miłością można przemienić ten świat. Pychą, wyniosłością zadajecie mi ból, dzieci moje. Cierpię, kiedy widzę dzieci moje zgromadzone wokół mnie rozgoryczone, zamknięte na przebaczenie. Jak mogę otworzyć serca wasze, jak mam je uzdrawiać? Jak mam wlać w wasze serca balsam miłości mojej? Wołasz, Panie, uzdrów mnie, a sam nie pozwalasz uleczyć tego, kto jest chory, ja jego też chcę uleczyć. Kto może cię zranić, dziecko moje, zdrowy czy chory? Jeżeli chory, to znaczy, że i on potrzebuje pomocy mojej, lekarstwa mojego. Jak mogę uzdrowić ciebie, dziecko moje, jak ty nie potrafisz mi pomóc uzdrowić potrzebującego? Roztaczasz wokół siebie koło zatwardziałości, tak zgorzkniale zatruwasz innych swoją chorobą.
Dziecko moje, pycha jest matką zła. Ona doprowadza, że tyle moich dzieci cierpi, cierpisz i ty, dziecko moje. Czy jest ci z tym dobrze, kiedy wołasz, Panie, wybacz mi, ale ja nie przebaczę. Uzdrów mnie, Panie, ale ja nie pomogę innym, aby byli zdrowi. Cierpię, bardzo cierpię, bo wszyscy moi jesteście, dzieci moje. Wasz umysł nie jest w stanie pojąć, jak ja Bóg ukochałem was. Na krzyżu wszystkich bez wyjątku odkupiłem. Cierpię, kiedy dzieci moje czczą mnie wargami, a serca wasze są daleko ode mnie. Ileż to dzieci moich myśli, że wasz nieprzyjaciel jest moim nieprzyjacielem. Dzieci moje, jedynym moim nieprzyjacielem jest szatan, ale jego mnie zostawcie, z nim nie walczcie. Proszę was, tak bardzo was proszę, dzieci moje, jemu nie ulegajcie. Miejcie serca czyste, umiejące przebaczać, miłujące, pełne pokoju, a pozostawi was w spokoju, ja się o to zatroszczę. Pozwólcie, abym to ja Jezus porywał serca wasze, je prowadził, nimi kierował, w nich mieszkał. Dzieci moje, pamiętajcie. Miłujcie się wzajemnie tak jak ja was umiłowałem. Nie możecie mówić kochamy cię, Panie, a tego kto jest obok was nie zauważacie i nim gardzicie. Dzieci moje, nie. Dziecko moje, zabraniam ci tak postępować. Czy tak cię uczę? Czy ja Jezus każę ci z niego drwić i mieć go za nic? Czemu to, dziecko moje, nie rozpoznałeś mnie w bliźnim, w tym, który jest obok ciebie? Przyodziałem szatę ułomnego, biednego, okaleczonego, poranionego człowieka. Nie ucz mnie co i jak mam robić, bo to nie jest mi potrzebne. Ty, dziecko moje, okaż mi swoją miłość, a rozpoznasz mnie. Odczujesz mój dotyk, uśmiech. Odczujesz moją miłość, która jest ponad twoją miłością, bo ja jestem samą miłością, a sercem miłości jest moje miłosierdzie. Dzieci, wasza modlitwa i wasze oddane serca wypraszają całej ziemi wiele łask. Drogie moje dzieci, dziś uprzedzam was, że wszystko, co zostało wam zapowiedziane przez proroków i moją ukochaną mamę, musi się wypełnić. Dzieci, Królestwo Boże zstępuje dziś do oczyszczonych serc, nie lękajcie się i w pełni odpowiadajcie Bogu tak. Nie zawiodę was. Otaczam was swoją ojcowską dłonią.
Moje jesteście, ja was stworzyłem i boleję, że tyle jest zatwardziałych serc. Moje dzieci nie wiedzą, co się dzieje i co tracą na zawsze, tak, na zawsze. Teraz nie ma czasu, dzieci moje. Zło szaleje, nie może znieść mojego widoku, ognia mojej miłości, mojego światła. Porywa co może, zatwardziałe serca, przyrodę, klimat. Ziemia pęka w bólach. Ja mówię do tych, co są na straży mojego królestwa, na straży miłości i pokoju. Módlcie się, trwajcie w postanowieniach, jednoczcie się zwłaszcza tam, gdzie panuje niezgoda i gdzie panuje grzech nienawiści, który prowadzi do zguby. Drogie dzieci, dziś wołam do was stanowczo. Gromadźcie się we wspólnotach, gromadźcie się w wieczernikach modlitwy, w których Duch Święty odnawia wasze serca. Dzieci moje, przez kapłanów, których wam daję, przeprowadzę was przez ucisk, którego doznacie, przeprowadzę was przez chwile trudne. Pamiętajcie, ci, którzy należą do mnie, będą wystawieni na ciężką próbę. Tylko w moich ramionach i pod moim płaszczem pozostaniecie mi wierni. Dlatego wołam do was. Moje dzieci, nadchodzi koniec nieprawości, a wy same się pogubicie. Proszę, zjednoczcie się ze mną, w wieczernikach trwajcie na modlitwie. To zjednoczenie uchroni was od niebezpieczeństwa. Wasi kapłani są moimi uczniami, oni poprowadzą was w bezpieczne miejsce. Dzieci moje, zaufajcie mi. Wam i waszym rodzinom nic się nie stanie. Brakiem zaufania ranicie mnie. Módlcie się za waszą ojczyznę, która jest w niebezpieczeństwie. Nie łudźcie się, że same sobie poradzicie. Nie widzicie walki, jaka się toczy. Dzieci moje, to jest wielka walka dobra ze złem. Ja uchronię was i poprowadzę drogą dobra, drogą świętości. Dzieci moje, to ja zwyciężyłem śmierć, i ja zwyciężę szatana, bo moje jesteście, a ja nie oddam was w niewolę zła. Tak bardzo was kocham i raduję się, że tyle moich dzieci powróciło do mnie. Błogosławię was i ochraniam was.